No i witam. Jesteśmy w warsztacie. Dziś zaczynamy tu ostro z tym opryskiwaczem. Widzicie, tutaj spawałem już nowe taśmy. Tutaj też trochę części dojechało. Będziemy to składać. Czyścić, malować i składać. No dzisiaj zobaczymy, co uda się zrobić. Także później będzie dograne. Pokażę wam, jak to wygląda. Także co? Do później. No i witam ponownie. Opryskiwacz pomalowany. Taki właśnie kolor będzie miał Forszmit. Oto tutaj farba na Forszmita była kupiona. Litr akurat wyszło. Tutaj będzie widać coś. Niebieski Forszmit. Litr wyszło. Został mi jeszcze litr. 2 litry białej mam tutaj na felgi i obciążniki oraz kabinę. No co więcej. Opryskiwacz będzie można składać teraz już. Wrzucać zbiornik, węże. Tutaj jeszcze odkręca skrzynki od akumulatorów. I na dziś to wszystko. Kończymy i zaczynamy weekend. Kwiatki już ładnie kwitną. Rzepaki też zaczynają kwitnąć. Może przejedziemy się komarkiem jeszcze. Także pokażę, jak tutaj wyglądają w okolicy nasze rzepaki. Póki co, trzymajcie się.